Co tam w szkole?
No nic. Co ty taka markotna?
Aj, no bo Marta ma lepiej.
He?
Ona ma ciocię w USA, czaisz?
Mhm.
No i przesyła jej słodycze, nowe buty i może jeździć do niej na wakacje.
Aha.
Jak się ma ciocię w Ameryce, to jest się dosłownie królem życia.
A ty wiesz, że ty też masz ciocię w Ameryce?
Co?
To ciotka Maryśka przecież siedzi w Nowym Jorku. Ile lat?
W Nowym Jorku?
No.
A zna Kevina?
Jakiego Kevina?
No, samego w Nowym Jorku.
Dziecko.
Ale czekaj, ja nie znam żadnej ciotki Maryśki.
No bo się wyniosła, zanim ty się jeszcze urodziłaś.
Ale chętnie poznam. Może pojedziemy do niej na święta?
To chyba nie jest aż tak bliska rodzina.
Rodzina to rodzina.
Do wuja Stefana na 50 ulicę dalej nie chcesz iść, a do ciotki Marysi na drugi koniec świata będziesz lecieć?
Bo wuj Stefan jest creepem.
Nie wiem, co to znaczy.
Ciocia ze Stanów na pewno wie. Nie wierzę, że tyle lat to przede mną ukrywaliście.
O, już przeżywasz jak stonka oprysk.
Ja już bukuję bilety do mojej ukochanej cioci Marcysi. Marysi.
Jak zwał, tak zwał.
Ona pewnie i tak woli Mary.
No, jak kupisz bilety, to polecimy.
Serio?
Serio, serio.
Ale co ty się wygłupiasz? Zobaczysz.
10 tysięcy za osobę? I to w dolarach? To może odwiedzimy ciotunię kiedy indziej. No i już wiesz, czemu żeś ciotki nigdy nie poznała.